Wysoka Izbo! Ja mam pytanie dotyczące polskiego stanowiska, stanowiska polskiego rządu w odniesieniu do rozwiązania problemu migracyjnego na poziomie europejskim. Zważywszy na skalę tego kryzysu, należałoby oczekiwać, że polski rząd podejmie konstruktywny dialog z państwami członkowskimi i instytucjami europejskimi. Dialog ten powinien być nakierowany na osiągnięcie skutecznego rozwiązania z punktu widzenia państw najgłębiej dotkniętych kryzysem migracyjnym, ale równocześnie, co bardzo ważne, uwzględniającego interes i specyfikę naszego kraju. W związku z tym chciałabym zapytać, czy polski rząd oprócz krytykowania idei algorytmu podziału migrantów podjął jakiekolwiek działania, żeby algorytm ten został zdefiniowany w sposób korzystny dla Polski, uwzględniający uwarunkowania i czynniki istotne z punktu widzenia naszego kraju? Jakie konkretnie stanowisko zajmował rząd w tym zakresie w negocjacjach z Komisją? Chciałabym również zapytać, czy podjął rząd konkretne rozmowy z Komisją Europejską na temat mechanizmów pozwalających na przyjęcie w Polsce uchodźców o takim profilu, który dawałby największe szanse na integrację w polskim społeczeństwie i na rynku pracy. Ostatecznie, czy rząd podjął działania zmierzające do wymiany doświadczeń z innymi państwami członkowskimi w celu stworzenia skutecznego systemu przyjmowania i integracji migrantów?
Dziękuję bardzo.